Możesz mieć teraz raka prostaty i nie masz o tym pojęcia. Jest to cicha choroba, która dotyka miliony mężczyzn na całym świecie i często jest wykrywana dopiero wtedy, gdy jest już zaawansowana. Ale co jeśli powiem Ci, że istnieją 3 pilne znaki, które mogą uratować Ci życie? Tak! Małe ostrzeżenia, które może wysyłać Ci Twoje ciało, a które wiele osób po prostu ignoruje. Jeśli masz ponad 40 lat lub znasz kogoś, kto ma więcej niż 40 lat, ten film jest must have. Na koniec zdradzę Wam prosty test, który może wskazać, czy warto już teraz udać się do lekarza. Więc obejrzyj do końca, bo może to mieć ogromne znaczenie dla Ciebie lub kogoś, kogo kochasz. Rak prostaty jest jednym z najczęściej występujących u mężczyzn, a dużym problemem jest to, że na początku nie daje prawie żadnych objawów. Ale są pewne sygnały, które twoje ciało może wysyłać, a które wiele osób ignoruje. Przejdźmy od razu do sedna i ujawnijmy 3 naglące objawy, które mogą wskazywać na ten problem. Znak 1. Trudności w oddawaniu moczu. Czy zauważyłeś, że ostatnio masz większe trudności z oddawaniem moczu? Czy twój odpływ moczu jest słabszy niż wcześniej, a może potrzebujesz większego wysiłku, aby opróżnić pęcherz? Objawy te mogą początkowo wydawać się nieszkodliwe, ale gdy pojawiają się często, zasługują na uwagę. Prostata, gruczoł znajdujący się pod pęcherzem, otacza cewkę moczową. Kanał, przez który mocz przechodzi w celu wydalenia z organizmu. W przypadku nieprawidłowego rozrostu tego gruczołu, jak to ma miejsce w przypadku raka prostaty lub łagodnego rozrostu prostaty, może on uciskać cewkę moczową i utrudniać oddawanie moczu. To zwężenie powoduje, że przepływ staje się słabszy, a oddawanie moczu staje się dłuższe i bardziej nieprzyjemne. Oprócz słabego strumienia moczu, kolejnym niepokojącym objawem jest uczucie, że pęcherz nigdy nie opróżnia się całkowicie. Nawet po skorzystaniu z toalety potrzeba oddania moczu szybko powraca, tak jakby nadal zatrzymywał się w nim płyn. Dzieje się tak, ponieważ powiększona prostata może częściowo blokować cewkę moczową, utrudniając całkowite opróżnienie pęcherza. Nagromadzenie moczu może prowadzić do nawracających infekcji dróg moczowych, a nawet tworzenia się kamieni w pęcherzu, co jeszcze bardziej pogarsza sytuację. Jeśli budzisz się w nocy kilka razy, aby oddać mocz lub czujesz, że musisz częściej niż zwykle korzystać z toalety, Może to być ważny znak ostrzegawczy. Kolejnym ważnym szczegółem jest konieczność użycia większej siły, aby rozpocząć oddawanie moczu. Niektóre osoby zgłaszają, że muszą chwilę poczekać, aż mocz wypłynie, jakby organizm usiłował go uwolnić. W bardziej zaawansowanych przypadkach może wystąpić nawet sporadyczne przerwanie odpływu moczu, to znaczy mocz zaczyna się wydobywać, ale nagle przestaje wypływać i powraca po kilku sekundach. Dzieje się tak, ponieważ niedrożność spowodowana powiększoną prostatą może częściowo zablokować cewkę moczową, uniemożliwiając ciągły przepływ moczu. Jeśli zauważyłeś zmiany w sposobie oddawania moczu, nie ignoruj tych objawów. Wiele osób uważa, że objawy te są częścią naturalnego starzenia się i ostatecznie opóźniają poszukiwanie diagnozy. Jednakże każda utrzymująca się zmiana w sposobie oddawania moczu może wskazywać na problemy z prostatą, w tym raka. Im szybciej zostanie zidentyfikowana, tym większe szanse na leczenie i wyleczenie. Dlatego też, gdy zauważysz jakiekolwiek trudności w oddawaniu moczu, skonsultuj się z urologiem, aby zbadać przyczynę problemu i upewnić się, że twój stan zdrowia jest na bieżąco. Znak 2. Krew. W moczu lub nasieniu obecność krwi w moczu lub nasieniu jest jednym z najbardziej niepokojących objawów i nie należy go ignorować. Objaw ten, nazywany krwiomoczem, gdy występuje w moczu i hemospermią, gdy pojawia się w 1903 nasieniu, może wskazywać na poważne zmiany w prostacie, w tym na raka w bardziej zaawansowanym stadium. Krew może pojawiać się w małych ilościach, czasami prawie niezauważalnych, nadając cieczy różowawy odcień lub może być bardziej widoczna, z widocznymi czerwonawymi plamami. Niezależnie od ilości, każdy ślad krwi jest wystarczającym powodem, aby natychmiast zwrócić się o pomoc lekarską. W przypadku raka prostaty niekontrolowany wzrost komórek nowotworowych może wpływać na naczynia krwionośne wokół gruczołu, powodując niewielkie krwawienie wewnętrzne. Krwawienia te mogą mieszać się z moczem podczas przechodzenia przez cewkę moczową lub z nasieniem w momencie wytrysku. W niektórych przypadkach krwawienie może występować sporadycznie, pojawiać się jednego dnia i znikać następnego, co może prowadzić do ignorowania objawów przez niektóre osoby. Nawet jeśli zdarzy się to tylko raz, należy koniecznie zbadać przyczynę, gdyż może to świadczyć o bardziej zaawansowanym stadium choroby.
Oprócz raka prostaty obecność krwi w moczu lub nasieniu mogą również powodować inne schorzenia, takie jak infekcje dróg moczowych, kamienie nerkowe i zapalenie gruczołu krokowego, zapalenie prostaty. Zasadnicza różnica polega jednak na tym, że schorzeniom tym zwykle towarzyszą dodatkowe objawy, takie jak bolesne oddawanie moczu, gorączka czy dyskomfort w okolicy miednicy. W przypadku raka prostaty krwawienie może pojawić się samodzielnie, bez innych wyraźnych objawów na początku, co czyni ten objaw jeszcze bardziej niebezpiecznym. Kolejną kwestią wartą uwagi jest to, że krew w nasieniu może wskazywać na zmiany w unaczynieniu prostaty, które występują w przypadku nieprawidłowego rozrostu tkanki prostaty. W bardziej zaawansowanych przypadkach nowotwór może naruszyć sąsiednie struktury, a nawet spowodować niedrożność układu moczowego, nasilając krwawienie. Obecność krwi, nawet w małych ilościach, może być ostrzeżeniem, że guz już się rozprzestrzenia, co sprawia, że poszukiwanie wczesnej diagnozy staje się jeszcze ważniejsze. W obliczu tego objawu zalecenie jest jasne: jak najszybciej udać się do lekarza. Badania takie jak PSA, antygen specyficzny dla prostaty, badanie palpacyjne przez odbyt i USG prostaty mogą pomóc w zidentyfikowaniu przyczyny problemu i ustaleniu, czy istnieje potrzeba wykonania bardziej szczegółowych badań, takich jak biopsja. Rak prostaty ma duże szanse na wyleczenie, jeśli zostanie wcześnie wykryty, dlatego każdą zmianę koloru moczu lub nasienia należy traktować jako poważne ostrzeżenie dla zdrowia mężczyzn. Oznak 3. Ból lub dyskomfort w okolicie miednicy. Utrzymujący się ból miednicy, dolnej części pleców czy nawet kości to objaw, który może wskazywać na coś znacznie poważniejszego niż zwykły dyskomfort mięśniowy. Ten rodzaj bólu jest często niedoceniany, gdyż ludzie kojarzą dyskomfort z naturalnym starzeniem się, siedzącym trybem życia lub niewielkim wysiłkiem fizycznym na co dzień. Jeśli jednak ból ten staje się stały, bez widocznej przyczyny i nie ustępuje z biegiem czasu, konieczne jest dalsze zbadanie. Dzieje się tak dlatego, że rak prostaty w bardziej zaawansowanych stadiach może rozprzestrzenić się na inne obszary ciała, wpływając na pobliskie kości i tkanki, powodując uporczywy i intensywny ból.
Nieprawidłowy rozrost prostaty może wywierać nacisk na nerwy i struktury w okolicy miednicy, powodując dyskomfort, który początkowo może być łagodny, ale z czasem staje się bardziej intensywny i ograniczający. Dyskomfort ten może objawiać się na różne sposoby, jako tępy i ciągły ból w dolnej części brzucha, jako ucisk w pachwinie, a nawet jako sporadyczne szwy, które wydają się pojawiać znikąd. W niektórych przypadkach pacjenci zgłaszają uczucie ciężkości lub pieczenia w okolicy, które może utrudniać wykonywanie prostych czynności, takich jak chodzenie, siedzenie czy długotrwałe pozostawanie w tej samej pozycji. Jeśli tego typu ból utrzymuje się tygodniami lub miesiącami bez jasnego wyjaśnienia, jest to silna wskazówka, że coś jest nie tak. Kolejnym niepokojącym punktem jest ból promieniujący do pleców i kości. Rak prostaty, gdy osiągnie bardziej zaawansowane stadium, ma duże prawdopodobieństwo rozprzestrzenienia się na kości, zwłaszcza kręgosłup, biodra i żebra. Dzieje się tak, ponieważ komórki nowotworowe mogą migrować z prostaty do krwioobiegu i docierać do innych obszarów ciała, powodując tak zwane przerzuty do kości. Ból kości spowodowany przerzutami może zaczynać się jako łagodny dyskomfort, ale stopniowo staje się silniejszy i może nawet ograniczać ruch. Niektóre osoby zgłaszają głęboki, pulsujący ból kości, który nie ustępuje po zastosowaniu zwykłych leków przeciwbólowych i może się nasilić w nocy lub podczas wysiłku fizycznego. Oprócz bólu, przerzuty do kości mogą osłabiać kości, czyniąc je bardziej kruchymi i podatnymi na złamania nawet przy łagodnych uderzeniach. Oznacza to, że prosty, nagły ruch lub niewielki upadek może spowodować poważne obrażenia, które nie przytrafiłyby się zdrowej kości. Dlatego jeśli oprócz bólu miednicy i pleców występują epizody nieoczekiwanych złamań lub uczucia osłabienia kości, jest to oznaką, że nowotwór mógł się rozprzestrzenić i narusza strukturę kości. Kolejnym ważnym aspektem, na który należy zwrócić uwagę, jest ból podczas długiego siedzenia. Wiele osób z zaawansowanym rakiem prostaty odczuwa znaczny dyskomfort podczas siedzenia, szczególnie na twardych krzesłach lub twardych powierzchniach.
Dzieje się tak, ponieważ wzrost guza może powodować stan zapalny w okolicy miednicy i wywierać nacisk na otaczające tkanki, przez co każda pozycja wywierająca nacisk na ten obszar staje się niewygodna. Jeśli wcześniej mogłeś siedzieć godzinami bez żadnych problemów, a teraz odczuwasz ból nawet przez krótki czas, jest to znak ostrzegawczy. Należy pamiętać, że utrzymujący się ból miednicy i dolnej części pleców może mieć inne, mniej poważne przyczyny, takie jak problemy z mięśniami, przepuklina krążka międzykręgowego, zapalenie stawów lub zapalenie pęcherza i prostaty. Jednak duża różnica polega na tym, że stany te zwykle poprawiają się po odpoczynku, fizjoterapii lub lekach przeciwzapalnych. Ból związany z przerzutowym rakiem prostaty ma tendencję do nasilania się z czasem i nie reaguje dobrze na konwencjonalne metody leczenia bólu mięśni. Dlatego też, jeśli dyskomfort utrzymuje się stale i nie ma widocznego wytłumaczenia, najlepszym rozwiązaniem jest udanie się do lekarza w celu szczegółowej oceny. Wczesna diagnoza jest niezbędna, aby zwiększyć szanse na skuteczne leczenie. Im wcześniej wykryty zostanie rak prostaty, tym większe jest prawdopodobieństwo, że choroba zostanie opanowana, zanim rozprzestrzeni się na inne części ciała. Jeśli ty lub ktoś z twoich bliskich odczuwa uporczywy ból miednicy, pleców lub kości bez wyraźnej przyczyny, nie ignoruj tego objawu. Umów się na wizytę u urologa, aby wykonać badania i upewnić się, że twoje zdrowie jest chronione. Zapobieganie i regularna kontrola lekarska to najlepszy sposób na uniknięcie poważnych powikłań i zapewnienie jakości życia. Jest prosty test, który możesz zrobić już teraz. Teraz zwróć szczególną uwagę. Istnieje szybki test, który może wskazać, czy powinieneś udać się do lekarza. Odpowiedz na te pytania. Czy masz trudności z oddawaniem moczu? Lub masz wrażenie, że twój pęcherz nigdy nie opróżnia się całkowicie? Czy zauważyłeś kiedyś krew w moczu lub nasieniu? Odczuwasz ciągłe bóle miednicy, pleców lub kości? Jeśli na którekolwiek z tych pytań odpowiedziałeś tak, nie trać czasu. Należy udać się do lekarza i wykonać niezbędne badania. Im szybciej zostanie postawiona diagnoza, tym większa szansa na wyleczenie. Kto jest najbardziej zagrożony?
Teraz możesz zadawać sobie pytanie, ale czy jestem narażony na ryzyko raka prostaty? Sprawdź, czy pasujesz do którejś z tych grup. Bardziej prawdopodobni są mężczyźni po 50 roku życia. Jeśli ktoś w twojej rodzinie chorował na raka prostaty, ryzyko jest wyższe. Dieta bogata w tłuszcze i uboga w warzywa może zwiększyć twoje szanse. Czynnikami ryzyka są także siedzący tryb życia i nadwaga. Jeśli należysz do tej grupy, zwróć szczególną uwagę, jak zapobiegać rakowi prostaty. Dobra wiadomość jest taka, że możesz zmniejszyć ryzyko dzięki zdrowym nawykom. Sprawdź te proste wskazówki. Stosuj dietę bogatą w owoce, warzywa i warzywa. Unikaj nadmiaru alkoholu i papierosów. Ćwicz regularnie. 30 minut dziennie robi różnicę. I co najważniejsze, regularnie poddawaj się badaniom profilaktycznym. Badanie per rectum i PSA, badanie krwi, pozwalają na wczesne wykrycie choroby i zwiększenie szans na wyleczenie aż o ponad 90%. Nie wstydź się, twoje zdrowie jest najważniejsze. Uwagi końcowe. Teraz znasz 3 pilne objawy, które mogą wskazywać na raka prostaty. Co więcej, dowiedziałeś się, kto jest w grupie ryzyka i jak się chronić. Jeżeli zauważysz którykolwiek z tych objawów, nie ignoruj go. Skonsultuj się z lekarzem i zadbaj o swoje zdrowie. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw lajka, aby więcej osób miało dostęp do tych ważnych informacji. Subskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać więcej porad zdrowotnych i profilaktycznych. A teraz napiszcie w komentarzach, czy znaliście już te znaki, a może masz jakieś pytania dotyczące tematu. Porozmawiajmy. Dzięki Twojemu udziałowi te informacje dotrą do większej liczby osób. Udostępnij ten film swoim znajomym i rodzinie. To może uratować życie. Do zobaczenia w kolejnym filmie i pamiętajcie, wasze zdrowie jest najważniejsze.